Witajcie, pany i panewki, w ten wtorkowy poranek z parującą kawą. Wiem, młodzi wojownicy, że ciągle żyjecie Master Truckiem. Master Truckiem czy Master Truckiem? Jeden z chłopaków zapytał mnie się, jak to jest. No i dostał wytłumaczenie. Truck jest charakterystycznie slangiem dla kierowców z Chicago. Ja w Chicago mieszkałem 20 lat. W związku z powyższym pozostało ciągle w mojej sentymencie nazwa truck, prawda? Natomiast oczywiście jest, że mówi się truck. W związku z powyższym Master Truck. No, chciałem wam powiedzieć, że bardzo miło mi się spędziło czas zarówno z moimi sympatykami, jak i adwersarzami. Zajrzałem, wyjazd na Master był dla mnie spontanem. Nagle wsiadłem i ruszyłem. W ostatni dzień, już było dobrze po południu, kiedy dotarłem, a zatem była to końcówka. Ale zdążyłem spotkać tych, których pragnąłem spotkać, przekazać mój mały token of appreciation, jak to się nazywa. Dużą sympatię żywię młode dziewczę, które porusza się pewnym czerwoną skanią po Europie i to jej chciałem przekazać pewien token z Ice Road, bo tylko stamtąd posiadam, że tak powiem, jakieś takie pamiątki typu tabliczki, tak jak ta tutaj z autografem Alexa Debogorskiego, no i moim oczywiście też. No i udało mi się. Pierwszą osobą, którą spotkałem, to była właśnie ta dziewczyna. Druga osoba była też młodą kobietą, dla której miałem drugą tabliczkę, bo była to dziewczyna, która odważyła się w sposób dosyć taki bardzo dzielny wspomnieć w ogóle o zrywie kanadyjskich truckerów, który miał nazwę Konwój Wolności, Freedom Convoy, tak jak tutaj na tej tabliczce zapisałem, prawda? I ją też chciałem spotkać i przekazać mały prezent za to, że tak zwróciła uwagę na bardzo interesujący i bardzo ważny zryw braci truckerskiej, który zainicjował bardzo poważny ruch wolnościowy na całym świecie, włączając to też i Kanadę. A trzecia tabliczka to zależało, dlatego że chciałem spotkać się też z, to już świat męski, prawda? Z jeszcze jednym przedstawicielem, ale tutaj uzależniłem od tego, jak będzie przebiegało spotkanie, prawda? Przebiegło bardzo miło i sympatycznie i tabliczkę też przekazałem na cele charytatywne. Mam nadzieję, że będzie to też taki mały token of appreciation dla Arta, który organizuje bardzo sympatyczną akcję w tym kierunku. Spotkałem się też z adwersarzami swoimi, niektórymi. Cóż to za piękne spotkanie. Jak myślicie, kochani? To spotkanie było nawet sympatyczne, chociaż kiedy ogłosiłem, że jadę na master, to już w trakcie jazdy dostałem pogróżki od niektórych, że najchętniej to by mi skuli mordę. No cóż, czasami jak trzeba, to trzeba. My mamy po tamtej stronie Atlantyku, bo teraz jestem w Polsce, więc powiem, po tamtej stronie Atlantyku mamy taką zasadę. Sometimes the man gotta do what the man gotta do. Jak trzeba dostać po mordzie, to trzeba dostać. A jak trzeba samemu się bronić, to trzeba się samemu bronić. No i moi adwersarze mieli coś nietęgie miny. Nietęgie miny. Ale czas spędziłem sympatycznie. Dziękuję za piwo, które mnie poczęstowano na stanowisku Mercedesa. Adrian był trochę speszony. Nie dziwię się mu trochę, bo no wiecie, Towarzystwo Wzajemnej Adoracji obliguje nas czasami zupełnie niepotrzebnie do pewnych zachowań, których ja nie uznaję. Ja nie mam Towarzystwa Wzajemnej Adoracji. Staram się, aby moja mowa była tak, tak, nie, nie, a wszystko inne jest mową diabła. Jak powiedział pewien autorytet w moim świecie.
I tak staram się czasami zachowywać, co mi się bardzo często udaje, gdyż to jest najłatwiejsza część pewnej rady. Jak myślicie, kto był pierwszy, który przyleciał zaniepokojony? Sam pan magister Łukasz napisał do mnie od razu zaczepnie. Odbyliśmy ciekawą konwersację. Ja zawsze, jak z nim prowadzę konwersację, to jest to w rodzaju ornitologa badającego dziwne zwierzę, jakiegoś pterodaktyla z dawnych czasów. Także ni to ornitolog, ni to archeolog. Ze mnie trochę taki domorosły psycholog, bez dyplomu. No, psychologiem jesteśmy wszyscy psychologami, dlatego że w miarę jak zdobywamy doświadczenie, przybywa nam w naszej pamięci mnóstwo analiz zachowawczych. Także pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy mnie tak sympatycznie przyjęli. Pozdrawiam też swoich adwersarzy, szczególnie pewnego tatę, który taki jest elokwentny, błyskotliwy, zaczepny na internecie, a jakoś na mój widok zaniemówił i nie potrafił wykrztusić jednego zdania. No szkoda. Co prawda pan magister Pawłowski zarzucił mi tchórzostwo, tak? Dlatego, że pojawiłem się na master, zarzucono mi tchórzostwo. No nie wiem, panie magister, gdzie ty jesteś, bo ty obrażasz tylko zza firanek swojego pojazdu. Bardzo często stosujesz filtry, które cię chronią od odpowiedzialności karnej za twoje przestępcze, amoralne zachowanie. Jesteś wspierany przez znane nazwiska influencerów, prawda? Które pomagają ci odrestaurować twoje zachowania, które kończą się często banowaniem. Więc chciałbym ci tak powiedzieć, jak troker do trokera, nie pierdol mi o odwadze, nie pierdol mi o męskości, nie dawaj mi pouczeń i nie wyłaź z nory, w której spędzasz większość swojego czasu, obrażając innych, razem ze swoim kolegą. Obaj próbujecie poprawić swój image ostatnio, dlatego że zeszliście do poziomu takiego zbydlęcenia, że wzbudzacie obrzydzenie. No i koledzy, którzy was wspierają, są między młotem a kowadłem. Dlatego, że z jednej strony chcieliby odstawiać takie patostreamerstwo, a z drugiej strony no, mają odrobinę wyrzutów sumienia, co mogłem zauważyć na twarzy chociażby Najebusa, który walczy między dobrem a złem, podobnie jak mój były przyjaciel Walczył dzielnie, ale jak się nie ma charakteru, to się przegrywa. I dlatego byłem pełen bardzo pozytywnego i miłego zaskoczenia, że pewna młoda, bardzo fajna i sympatyczna dziewczyna, która nie ma nawet jeszcze 30 na karku, posiada taki charakter. Natomiast wy nie. I to było dla mnie potwierdzeniem moich obserwacji jeszcze z tamtej strony Atlantyku. Dlatego jako taki truck driver z krwi i kości, moi drodzy, no cóż, nie mogłem tam nie być, nie? Skoro się pojawiłem w ostatniej chwili, ale byłem. No i pozdrawiam was wszystkich, młodzi truckerzy. Ja przyjechałem tutaj, żeby spotkać się z rodziną, ale też i uczestniczyć w pewnych dyskusjach wolnościowych, tak? Co można zrobić, żeby ratować naszą upadającą cywilizację? Master Truck udowodnił mi, a raczej przekonał mnie, że na polskich truckerów nie można za bardzo liczyć. Będziecie się zajmować dalej tym, co jest łatwe, miłe i przyjemne. To też jest sposób na życie. Pamiętajcie, to nie jest moja pogarda, to jest bardziej mój żal, że ta część społeczeństwa, z którego ja wyrosłem, dla którego ja poświęciłem inne cele, tak? Jak idziesz na uczelnię, to nie po to, żeby zostać truck driverem, prawda? A jednak wielu z nas zostało. Magister w śmieciarce, paru innych, Najebus, Iwona. Wszystko to są ludzie wykształceni. Magister Łukasz Pawłowski. To są ludzie wykształceni. I teraz ja uważam, że bardzo często to właśnie na nas spada odpowiedzialność, żeby dać jakiś przykład albo coś powiedzieć na ten temat. Słuchajcie, może za chwilę przejdę na żywo, bo zawsze lubię, jak ktoś do mnie coś napisze i powie albo zapyta się. Więc nadam tą seryjkę i pojawię się na żywo na Instagramie. Co wy na to? A na razie wszystkich was pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się. Heja.